Witam na tym filmie. Podzielę się z Wami moją opinią na temat jaką walutę, a jaką sprzedawać w przyszłym tygodniu na dziewiętnastego do dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w pojęciu swing tradingowym odnośnie analizy fundamentalnej według mnie, według mojego spojrzenia i tego, jakie informacje udało mi się zebrać w ostatnim tygodniu. No co to jest? A więc tak, wracając do tego analizy fundamentalnej na przyszły tydzień, jak ja widzę te pary walutowe swing tradingowo, w którym kierunku powinny się udać według analizy fundamentalnej, według mnie pozbieranych przeze mnie informacji. A więc po ostatnim mm, nowozelandzkim posiedzeniu banku, w środę zdaje się miało to miejsce. No, powiem wam, że jest byczo, jest, no, nie jest źle w Nowej Zelandii, z tego co bank, Centralny Bank Nowej Zelandii tam opisze. No, widzą tyle, że będą w szybszym tempie niż myśleli redukować wsparcie dla polity-, dla gospodarki. Tutaj macie mniej więcej napisane, możecie sobie zapauzować, o co chodzi. W każdym bądź razie będzie szybciej niż później redukcja wsparcia dla gospodarki, podnoszenie stóp procentowych. Tutaj macie e, kolejne właśnie informacje na temat Banku Nowej Zelandii i na temat tego, że do dwudziestego trzeciego zdaje się juli, juli, co to jest za miesiąc? Zaraz sprawdzę. Chyba czerwiec, nie, lipca, do lipca. dwudziestego trzeciego lipca. No w każdym bądź razie patrzą, że będzie lepiej, szybciej i tak dalej. Są dość byczo nastawieni i podwyżki stóp procentowych powinny być szybciej niż później, jeśli chodzi o Nową Zelandię. Także ja jestem tutaj byczo nastawiony na Nowozelandczyka i wolałbym go kupować w porównaniu do niektórych walut niż sprzedawać w przyszłym tygodniu, szukając sygnałów na interwale D jeden czy H cztery. Jeśli chodzi o R B A, hmm. podwyżki będą w dwa tysiące dwudziestym czwartym, to tam było chyba w zeszłym tygodniu, a było, miało być w dwa tysiące dwudziestym trzecim, za to rynek pracy w Australii spadł nieoczekiwanie, bezrobocie spadło, ale kiedy to było? W Czwartek. Thursday, no jest Australia. Rynek pracy, dane. Aktualnie, aktualnie było cztery przecinek dziewięć, poprzednio było pięć przecinek jeden, oczekiwali pięć przecinek pięć, jeśli chodzi o zatrudnienie, o bezrobocie. No i trochę to tam było szoku, nie? No, pierwszy raz udało się, żeby tam bezrobocie spadło poniżej pięciu procent, które właśnie celuje R B A. Do czterech procent oni celują, a jest cztery przecinek dziewięć. No jakby się to miało utrzymywać, no to będą przesłanki pewnie od banku, że jednak będą szybciej podnosić stopy procentowe, a na chwilę obecną przenieśli z dwa tysiące dwudziestego trzeciego na dwa tysiące dwudziesty czwarty, więc A U D N S D przykładowo ja myślę, że będzie szło w dół i umacniać się Nowozelandczyk, a tracić Australijczyk. Nie widzę powodu do kupna po prostu australijskiego dolara na chwilę obecną. Jeśli chodzi o E C B i euro, tam się kompletnie nic nie zmieniło w ostatnim tygodniu, z tego co mi wiadomo. Oczywiście mogło mi coś umknąć, ale nie widziałem żadnych informacji istotnych dla europejskiej waluty i nie widzę też powodu ani do kupna, ani do sprzedaży. Jeśli chodzi o Fed, był Powell z, z Fedu i przemawiał w środę, czwartek, zeznawał tam przed kongresem czy jak i zapewniał, że inflacja jest tymczasowa. I mniej więcej tylko tyle. Tam się też nic ciekawego nie zmieniło. Hmm. Dobra, wracając do E C B, przypomniało mi się, że nie robię dzisiaj kalendarza makroekonomicznego, bo nikt go w sumie nie ogląda. Chyba z siedem osób, czyli niewiele. Nawet nie mam danych, jak długo to oglądają ten kalendarz ekonomiczny, więc przestanę to robić, a tutaj dodaję, co wartego przed nami w przyszłym tygodniu zwrócić uwagę. Jakie dane, na przykład środa R P N Z mamy statement i sobie patrzymy, Monday, Thursday, środa. W środę nie ma e, tego. To było w zeszłą środę, zdaje się. Tu mamy podwyżki, wtorek mamy R B A meeting, no to sobie patrzycie w kalendarz, przykładowo na Myfxbook i macie, że będzie oświadczenie, no i trzeba na to zwrócić uwagę swing tradingowo. Oczywiście czasami coś nie odwali, co wam nie utnie zysków lub nie zrobi straty. <clears throat> No i w czwartek mamy jeszcze E C B politykę monetarną, oświadczenie i konferencję prasową. To też trzeba będzie mieć na uwadze w czwartek, że może zachwiać na euro. Swing tradingowo też może dać jakiś kierunek.
No i jedziemy dalej. Fed, tak jak mówiłem, na chwilę obecną jest to bardziej kupuj plotkę. Nie jest to jeszcze pewniak, ale może już powoli za niedługo Fed zacznie mówić o podnoszeniu stóp procentowych, więc tak neutralne. Kupuj plotkę, taki sentyment. E, jeśli chodzi o Bank Anglii, i tutaj robi się ciekawie, bo były komentarze ostatnio, żeby wam nie skłamać. Tu jest jeszcze Bank Kanady, ale były komentarze z dwóch ludzi, od dwóch ludzi z, z Banku Anglii. I jeden z nich powiedział, gdzie on tu jest, że widzi, że szybciej będą kończyć skup aktywów. O, Saunders to powiedział. Eee, że nie mają właśnie jakiegoś średniego, uśrednionego celu w inflacji i że według niego to powinni szybciej kończyć Q E i, i skup aktywów i wspomaganie gospodarki, że jest na tyle dobrze, że powinni już tam coś zacząć myśleć o redukcji skupu aktywów i podwyżkach stóp procentowych. No, oczywiście G P P w piętnastego, tak, tak piętnastego w czwartek wystrzeli do góry po tych informacjach. On tam mówił chyba o dwunastej. Aha. O dwunastej w kalendarzu, czyli trzynasta tutaj i tam na różnych parach walutowych był ładny skok o dwunastej z G P P. Więc jeszcze jeden człowiek był właśnie z Banku Anglii i on z kolei powiedział, powiedział, że neutralnie się raczej trzymał, bym tak powiedział, że neutralnie się trzymał e, tego, że jeszcze nie jest czas na to, żeby tam coś działać i myśleć poważnie, a Saunders wywołał burzę na niektórych parach walutowych właśnie w czwartek, jak zwracałem uwagę w kalendarzu makroekonomicznym, żeby zwrócić uwagę na to, co powie ta osoba, może zachwiać intraday. W czwartek zeszłego tygodnia. Gdzie to jest? Nie ma? This week. Monday. Wednesday. Thursday.
O, jest Sanders o dwunastej piętnaście medium. Mówiłem, żeby uważać na to, bo zachwiać może intraday. No i zachwiało na niektórych walutach z G B P. Dobrze, wracając do tego. No ja myślę, na chwilę obecną jeszcze sobie głowy nie urywajmy, ale następne posiedzenie Banku Anglii będzie ciekawe, bo jedni zaczynają mówić, że może już jest czas, żeby kończyć skup aktywów i zacząć myśleć o podwyższaniu stóp procentowych, inni, że jeszcze to nie jest teraz czas. No jest tam rozłam na pewno w Banku Anglii, więc na razie neutralnie bym to obrał kurs na funta. Poza tym jeszcze mamy wariant Delta COVID dziewiętnaście w Wielkiej Brytanii, który szaleje. No i tak dalej. Jeśli chodzi o C H F i S N B, no to tam nic się nie zmieniło. Bank Japonii w środę mamy oświadczenie czy minutki właśnie z Banku Japonii i wątpię, żeby tam coś się zmieniło. Musimy uważać na to, czy się nie włączy czasami risk off, czy rynek się nie przestraszy tego nowego covidowego warianta Delta, czy tam powstanie jakaś nowa mutacja i tak dalej. No jest taka niepewna sytuacja według mnie troszkę. Jeśli chodzi o Bank Kanady, w środę był oświadczenie właśnie z Banku Kanady. I co w tym oświadczeniu było? W tym oświadczeniu, drodzy Państwo, to można już zamknąć. W tym oświadczeniu przeczytaliśmy, że między innymi zmniejszają Q E, czyli dodruk pieniądza, i przygotowują się powoli, spokojnie na to, że będzie lepiej i, i podnoszenie stóp procentowych tam w przyszłości, kiedy oni sobie tam wyznaczyli, gdzieś tam w dwa tysiące dwudziestym trzecim, no ale Q E już po prostu zmniejszają. No, Kanadyjczyk tamtego dnia, środa, chyba podskoczył, nawet nie pamiętam. Tam to rynek się spodziewał tego, że środa. No, trochę tam zjechał na sto pipsów na U S D C A D i odbił do góry e, na U S D C A D, a na C A D J P Y czy coś, no też w sumie spadali. Nie było to zaskoczenie, rynek przewidywał, że bank y, y, po, zabierze się właśnie za takie coś, że skoro mówią, że jest jastrzębie, że jest fajnie, że jest dobrze, no to pewnie będą przybierać jakieś kroki, żeby zmniejszać to swoją e, dodruk pieniądza i podtrzymywanie gospodarki, więc to w tamtym tygodniu było gdzieś napisane, że rynek się tego spodziewa, więc nie było dużego surprise czy niespodzianki i jak widać na Kanadyjczyku na U S D C A D odrobili tam sto pipsów jednego dnia w jedną stronę, w drugą przeciągnęli i tyle w temacie. Jeśli chodzi o W T I, to to jest ciekawszy temat. I teraz tak, odnośnie ropy. Znalazłem to, czego szukałem. Atrax pisał czternastego zero siódmego, że według OPEC to było w środę. Arabia Saudyjska i Zjednoczone Emiraty Arabskie osiągnęły porozumienie w sprawie wydobycia ropy naftowej źródło OPEC plus. No i zerknijmy na W T I w środę, co się wydarzyło mądrego. W środę, środę, czternasty, tak? Spadli, jednak spadli. Skoro osiągnęli porozumienie, to dlaczego ropa spadła? Ano dlatego, że niedługo później, po tym, co on tutaj napisał, um, hmm, hmm, gdzieś tu było napisane, jak się nie mylę, czternastego, no właśnie, szesnasta zero sześć, zobaczcie. On pisał to o... Gdzie on to ma? Arabia Saudyjska, tu jest godzina? Nie ma godziny. Cholera, no. W każdym bądź razie było coś takiego, że ropa wystrzeliła do góry, jak się nie mylę, czternastego. No zaraz sobie to zerkniemy. czternasty. Tutaj gdzieś to było. Tu chyba. Ropa wystrzeliła, czternasty do góry, coś tam, że się dogadali, no to my sobie jedziemy do góry. A jakiś czas później o szesnastej wyszła na jaw, że jednak się wcale nie dogadali i Zjednoczone Emiraty Arabskie dementują plotkę, jakożby się dogadali z Arabią Saudyjską odnośnie, e, odnośnie produkcji ropy i tak dalej, więc lipa trochę się zrobiła na tej całej ropie tamtego dnia. Dobre wiadomości, a następnie dostałeś złe wiadomości, że jednak to tak wcale nie jest, jak oni myślą. Yy, no i tak. Odnośnie tej ropy, co jeszcze? No na razie tak jest, powiedziałbym, neutralnie, ani to kupno, ani sprzedaż według mnie. Bo z jednej strony mamy Arabię Saudyjską i Zjednoczone. Dobra, wracając do ropy, ja myślę, że ropa w przyszłym tygodniu będziemy sobie konsolidować trendem bocznym.
Wątpię, żeby wybiło do góry kupno, a oczywiście ja się mogę mylić, więc zobaczymy, poczekamy, zobaczymy. Na razie ropy brakuje. Na rynku jest sezon letni, OPEC też nie chce, żeby się ropa rozlała i utrzymać chce tą cenę, która oczywiście im pasuje, więc tyle jeśli chodzi o ropę. Jeśli chodzi o złoto, szczerze powiedziawszy, gdzieś mi tutaj ucięło tabelkę. Jeśli chodzi o złoto, no to mm, obligacje, dolar amerykański i sentyment mamy obserwować. Szczerze powiedziawszy, ze złotem no ja nie widzę jakiegoś super specjalnego powodu, dla którego złoto miałoby teraz iść do góry. No, mamy jakie mamy, jakby to powiedzieć, obecnie. Środowisko i stopy procentowe są nisko utrzymywane i tak dalej, ale nie mamy risk off, rynek się tam za dużo wszystkiego nie boi. No ja bym złoto na razie sobie odpuścił, nie widzę poważnego powodu, dla którego miałbym kupować czy też sprzedawać złoto. Jeśli chodzi o moje obecne transakcje, no to tak jak widzicie jest tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć na tym koncie demo, gdzie testuję te moje idee fundamentalne na interwale D jeden z Ichimoku obecnie. Przechodzi to konto, <laughs> jakby to powiedzieć, zmiany różne. Od początku roku kilka rzeczy się zmieniło. Tutaj mamy napisane, że było właśnie oświadczenie Banku Nowej Zelandii i zacząłem sprzedawać euro N Z D. Przechodzi zmiany to konto, no bo money management się często zmienia, już chyba dwa razy zmieniany był, interwał chyba czasowy też z H cztery na D jeden przeszłem. I tak dalej, i tak dalej, dlatego tak to wygląda. A U D N Z D, jak mówiłem, jestem za tym, żeby sprzedawać, bo mamy dywergencję banków. Typu jeden bank mówi, że będą podnosić stopy procentowe, drugi mówi, że jemu się nie spieszą, no to czterdzieści osiem pipsów na razie jest na A U D N Z D. A U D U S D jest też na sprzedaż, jak widać. Było to spowodowane właśnie tym, że był F O M C. Jest pokazane, jest data nawet. Ostatnie posiedzenie i właśnie o tym, że zaczynali mówić o mówieniu na temat y, zmniejszania Q E i tak dalej. I że może będzie już niedługo jakieś skup aktywów zostanie zmniejszony i będą mówić wkrótce o jakimś podwyżkach stóp procentowych, czy tam będzie szybciej niż myśleli i tak dalej. No i po tym oczywiście ja tam weszłem na sprzedaż, obecnie widzicie, ile mam pipsów. Jest jeszcze U S D C H F, tylko nie wiem, dlaczego jest tylko jedna pozycja, powinno być tutaj trzy, no ale też właśnie po F O M C stwierdziłem, że to kupować trzeba. I euro U S D, które według mnie euro neutralne, U S D bardziej jastrzębie było. Też zacząłem sprzedawać po F O M C, jakoś to sobie tam idzie. W tym tygodniu jeszcze miałem transakcje, jak widać, o Jezu, pozamykane. No, tysiąc siedemset na minusie w tym tygodniu wyszło. N Z D U S D po oświadczeniu z R B N Z, jak widać, zamknąłem od razu. Jak się okazało, że R B N Z wychodzi tam z pomysłem, że jednak podwyżki stóp procentowych będą szybciej niż później. I jeszcze było W T I, to było po tych właśnie newsach, że jednak się dogadali, jednak się nie dogadali. Tak trzymałem tą pozycję, ale jednak nie pykło. Kupiłem, jak usłyszałem, że się dogadali. Kilka godzin później się okazało, że jednak się nie dogadali. No i trafiło stop lossa. I G B P U S D to tam było też po tym komentarzu Sandersa, zdaje się. Miałem sprzedaż G B P U S D, stwierdzając, że bardziej atrakcyjny będzie U S D niż G B P na chwilę obecną. No i jak wyszedł Sanders i powiedział, że według niego to tam te polityka monetarna powinna być szybciej zmieniana i Q E powinno być ograniczane i tak dalej, no to ja mówię, o, tutaj się robi nieciekawie, ja z tego wyskakuję, nie? No i dostałem taki tam break-even. No i to tyle, jeśli chodzi o te moje transakcje. Startowy balans był dziesięć tysięcy, sto tysięcy, przepraszam, i obecnie jest tysiąc dwieście dwadzieścia dwa na plusie. Zobaczymy do końca roku, jak to wyjdzie. Co jeszcze chciałem powiedzieć, to że nie będę już robił kalendarza makroekonomicznego. Jeśli chcecie, to mogę zrobić jakiś filmik, e, powiedzmy jakąś, e, nie wiem, guide, jak to się nazywa, poradnik, na co zwracać uwagę w kalendarzu makroekonomicznym, na jakie dane, żeby nikt nie był zaskoczony, że coś tam się wydarzyło, jak na przykład ten Sanders, który tam, nie wiem, ileś tam pipsów zrobił na G P P out, sto chyba pipsów, czy po prostu zawiało, czy tam C P I dane z U S A, czy coś, na które dane zwracać uwagę. Mógłbym zrobić filmik, jeśli chcecie, to dajcie znać w komentarzach.
I kalendarza makroekonomicznego nie będę robił, bo strata czasu po prostu dla mnie to jest, skoro siedem osób to ogląda. A ja mam takie dane, że nawet nie wiem, ile osób to ogląda do końca czy coś, więc nie widzę powodu do robienia tego. Będziecie sobie musieli po prostu poradzić. Większość osób i tak zapewne swing tradinguje i nie ma czasu na intraday trading. Dobra. Oczywiście proszę o to, żebyście dali łapkę do góry, jeśli wam się podobał filmik i uznacie go za przydatny. Jeśli macie jakieś pytania, pomysły, sugestie, piszcie w komentarzach, chętnie odpowiem. Jutro mam zamiar nagrać vloga. Mam tam dwa czy trzy tematy do powiedzenia z tego tygodnia. No i co jeszcze? Dzięki za oglądanie. No i pamiętajcie subskrybować, jeśli chcecie zobaczyć więcej moich filmów. Mam nadzieję, że te analizy swing tradingowe na coś się wam przydają i poprawi się wasz trading <clears throat> przez, dzięki używaniu mojej analizy fundamentalnej. Dobra, no to do następnego filmu. Dzięki za oglądanie. Narka.